Zarząd Powiatu Pilskiego przedstawia projekt przyszłorocznego budżetu jako stabilny i zachowawczy. Pilski starosta mówi o końcu Bizancjum.
To jest budżet bezpieczny. Z trudem, po trudnych rządach PiSu i Porozumienia Samorządowego go, go stworzyliśmy, projekt przedstawiliśmy Radzie. Jest to budżet, który przeznacza na konsumpcję to, co niezbędne, to, co konieczne. Przeznacza też środki na mądre inwestycje.
Powiat przeznaczył pieniądze na budowę ścieżki rowerowej na trasie Szydłowo-Pokrzywnica. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych trafi na przygotowanie dokumentacji technicznej dla budynków Wyrzyskiej Kolejki Powiatowej. To także inwestycje w szkołach powiatu, w tym w zespole szkół technicznych, gdzie za milion złotych zostanie wymieniona instalacja elektryczna. W Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Wyrzysku za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych powstanie nowa pracownia gastronomiczna. Powiat zleci także audyty energetyczne w trzech domach pomocy społecznej. Mają być one podstawą do starania się o pieniądze na termomodernizację obiektów. Opozycja mówi jednak o stagnacji w inwestycjach w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Pozyskiwaliśmy ogromne dotacje na inwestycje, na inwestycje rzędu kilkudziesięciu milionów w roku. Dzisiaj mamy tylko jedenaście milionów, z czego dwa miliony na remont sali sesyjnej. To jest, tak jak wspomniałem, budżet biedy. Ile w, y, potrafiliśmy za naszych rządów przeznaczać chociażby na wydatki i inwestycje oświatowe siedemnaście milionów, dziesięć milionów, osiem milionów rocznie. W tym roku jest to niecałe cztery miliony złotych. Ale jeszcze gorzej sytuacja wygląda z drogami.
Na co uwagę zwraca także drugie opozycyjne ugrupowanie, czyli Prawo i Sprawiedliwość.
Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty zaplanowano milion dwieście tysięcy, a poró-, dla porównania na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty poprzedni zarząd powiatu zaplanował blisko trzydzieści jeden milionów złotych. Jest to budżet zły, nieproinwestycyjny, nieprorozwojowy.
Spore emocje wzbudziły wspomniane już plany remontu sali sesyjnej. Powiat zamierza przeznaczyć na ten cel dwa miliony złotych, tłumacząc to koniecznością dostosowania sali do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, montażem nowoczesnego oświetlenia, nagłośnienia i klimatyzacji oraz wskazując, że będą z tej sali korzystać zarówno pracownicy starostwa, jak i jednostek podległych, uczestnicząc w różnego rodzaju szkoleniach czy spotkaniach. Ostatecznie za przyjęciem przyszłorocznego budżetu zagłosowało piętnaścioro radnych. Radni PiS byli przeciwni, a radni Porozumienia Samorządowego wstrzymali się od głosu.
Jedna władza poprzednia wydaje pieniądze w sposób, nazwałbym to lekką ręką, nie patrząc na, na koszty obsługi zadłużenia, a po niej przychodzi druga, która ogranicza bardzo mocno koszty i inwestycje. Liczę na to, że te pięć i pół miliona złotych w trakcie roku, i to myślę, że, że tak będzie, trafi do budżetu jako wkład własny przy zadaniach.
Tak się raczej nie stanie.
Ta nadwyżka w sytuacji posiadanego zadłużenia w całości musi być przeznaczona na spłatę, czyli Te nasze oszczędności są pożądane, będą, a będą tak naprawdę związane ze spłatą tego wielkiego garbu, który nam poprzednicy zostawili.
Zadłużenie powiatu pilskiego przekracza siedemdziesiąt osiem milionów złotych. Ono również jest kością niezgody pomiędzy poprzednim a obecnym zarządem powiatu.